Cześć i czołem. Dzisiaj kolejny zakup premek pojazdów premium. <coughs> Dzisiaj będzie mniej, bo tylko dwa. I tak, myślę sobie to. Tak. I i i i i co jeszcze? Robochłop. Tego nie. Mm. To nie jest widok, coś zbugowany, bo coś, o, co odwracam, to mi. Dobra. Tier trzy, nie, nie, nie. Ten jest, co? Ten jest łazik. Tak, ten jest łażący. W sumie... W sumie nie wiem, bo tego mam, tego mam. Tego nie wiem, tego też mam, tego też mam. Tego teraz kupiłem. Eee, <laughs> Cholernie mi się podoba ten. Szczególnie te kolce. Właśnie nie wiem, czy tego sobie nie zapodam. Hmm. Nie wiem w sumie. Ten jest... Tego mam, tak? Oj, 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 oj. No dobra, może tego. trzydzieści tysięcy mam jeszcze. Latający. Plazm. Dobra, tego pykniemy jeszcze. Latacza. I teraz tak. Próbujemy. Próbujemy, tylko które to były, które teraz? Ten ulung mój. Eee, kurczę, który to był teraz? Eee, O właśnie, spróbujemy sobie polecieć tym. Szczerze mówiąc, nie latałem jeszcze tym pojazdem. Znaczy takimi pojazdami nie latałem. I, i, i zobaczymy, jak to się w ogóle sprawuje. Piątka. Piąty tier. T pięć Plasma Bomber. Dobrze. Z tego, co tak widziałem, to one dobrze koszą te samolociki. Aha. Super. Wspaniale. Spoko, spoko. Jasne. Zaraz muszę, muszę się obrócić, o ile to jest możliwe w ogóle. O my gfy. O my fygy. Dobra, to się wytnie. Dobra, jeszcze raz. Mówię, nigdy nie latałem tym, nie wiem, jak tym się lata. Ale coś czuję, że nie będzie to proste. dwieście siedemdziesiąt cztery, piąte tiery. Ładnie. No, co jest? Hmm. Coś słabo losuje. Dobra, w końcu wylosowało. Ojojoj.
No, lecimy jako tako. O! O!
Plasma bomber spotted.
O! Słabo, słabiutko. O, już mnie mają. Nie, nie, tym trzeba się naprawdę nauczyć latać, bo masakra.
Medic hover spotted. S M G hover.
Jak się nauczymy latać, to dopiero coś się nagra.
Plasma drones.
<laughs> Dobra, teraz polecimy sobie tym badziewkiem. Zobaczymy, na co to stać. Również piąty tier, z tym, że to już mamy Hoovera. A nie, to jest medyk, nanomedyk. Cholera. Trzeba będzie zmienić z działek na plazmy, znaczy działek, moim zdaniem. Bo medyka to tak raczej też nie grałem medykiem. Nie wiem, o co kaman, ale pewnie będzie łatwiej niż... Po cholerę mi ta lampa. O, tym się fajnie miękko lata.
Plasma bomber spotted.
O, już dwóch naszych nie żyje.
Plasma bomber spotted.
I drużyna niczego sobie. O fuck, blać.
Plasma bomber spotted.
Wspaniale to było zrobione teraz. Hmm. Du, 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 du. No to mieli ze mnie w tej bitwie pożytek. Naprawdę. Dobra.
Plasma bomber spotted.
Fuck. Ciężko się tym steruje. Szczerze mówiąc. Super. Dobra. Zobaczymy, jaki zarobek z tego będzie. dwanaście tysięcy. trzydzieści jeden. Nice. No to jeszcze sobie polecimy jedną bitewkę. Dobra. T pięć Nanomedic. A, bo to był podwójne. Podwójne za zwycięstwo pierwsze, dlatego. Ale na piątym tierze myślę, że nawet piętnaście tysięcy zarabiać to nie jest źle. Co strzelasz, buraku? Mm-hmm.
Plasma drone spotted.
O, fuck. Już są uszkodzeni tam.
Plasma tank spotted. Interceptor spotted. Plasma bomber spotted.
Powiem wam, że medykiem wcale nie jest prosta sprawa grać. Naprawdę.
Plasma tank spotted. Plasma tank spotted.
Co jest? Dostałem od kogoś czy jak? Aha, czyli już dział nie mam, dobra. Już. Na tyle.
Plasma drone spotted.
Plasma drone spotted.
Oj, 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 oj. Łubudu. O to. Pojedziemy jeszcze bitwę. A co tam? Ostatnią. Kurczę, naprawdę. O, to był dobry zarobek. Nie ma co. O, fuck. O, fuck. No, medykiem coś tutaj mu zrobię.
S M G tank spotted. Plasma tank spotted.
Panowie, nie na hura. O, o. O, o.
S M G bomber spotted. S M G tank spotted. Plasma tank spotted.
Hmm. O, ten do mnie pędzi tutaj.
S M G bomber spotted.
Ups. Ups, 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 ups. Teraz się będziemy gonić jak, ci, jak wariaci. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Tam jest. Trzeba go u, u, udupić troszeczkę. Pięknie. Nic nie zrobiłem w sumie w tej bitwie, no ale... Cztery dychy. trzydzieści trzy. Dobra, to na tyle. Na razie.